Cześć, witajcie, z tej strony Jcob. Witam was w świątecznym otwieraniu paczek. Czemu świątecznym? Dzisiaj mamy 200 tysięcy do wykorzystania i mam nadzieję na jakieś dobre trafienia. Messi, Cristiano Ronaldo mogliby się trafić. To co, dzisiaj mamy jakąś promocję, złota paczka premium 13. No w sumie czemu nie, można ich zabierać. Także zaczynamy od naszej pierwszej paczki. Zobaczymy, co się tutaj podzieje. Tak? Czyżby to... O, moi drodzy, i Bale! Jakiego ma za Gareth Bale, czyli zawodnik Tottenhamu, ten świetny, świetny zawodnik, czterogwiazdkowe sztuczki, Walijczyk, 92 tempa, no to od tego zaczynamy. No i coś takiego mi jak najbardziej pasuje. No, a że jest Tottenhamu i lewy pomocnik, to możemy potem go trochę pozmieniać. Damy go od razu do aktywnego składu. Co prawda nie pasuje nam do naszej formacji, ale może coś tam poczarujemy znowu albo coś takiego. Kontrakty mnie średnio tutaj interesują. Jakieś to sobie podurujemy. I Cahill, no proszę. No to sobie Cahilla. A, szybka aukcja, damy go na 400, może coś tam pójdzie, prawda? Strój Lazio. Nie za bardzo się orientuję, tylko sobie kondycję jeszcze mogę zabrać, kontrakty na... Będę brał tylko złote kontrakty, tak jak mówiłem, żeby nie zaśmiecać sobie, ale my jedziemy dalej, moi drodzy. Pierwsza paczka jak najbardziej bardzo dobra, <laughs> jak najbardziej bardzo dobra. Gareth Bale, o to chodziło. Diouf, no przynajmniej znani jacyś, ale no nie czarujmy się. Tak, trochę jeszcze potrzeba, żeby to była dobra paczka, niemniej jednak można go sprzedać, chyba jakoś tam pójdzie. 400, nie wiem, Kana, średnio, średnio, też zresztą pomocnik defensywny, więc go sprzedamy normalnie. Kondycyjny, on czterogwiazdkowy drybler, to może coś pójdzie, jeżeli go damy. Sprzedamy kartę i idziemy dalej. Okej, mamy jakiś tutaj kontraktów brak szczególnych. Morale też mnie nie interesują. My jedziemy, sprzedajemy ich wszystkich. Mam nadzieję, że niczego nie przeoczyłem. Benzema, jej, dajcie coś dobrego. Nie wiedziałem, kto tam był, ale chyba... Diakate? No, tak średnio. I mamy jeszcze jakiegoś gościa tutaj, to też go sprzedamy. Bo ci raczej średniawko chodzą. Szybka sprzedaż wszystkich kart. Okej, tu ktoś do mnie wydzwania, ale na razie ważniejsze jest otwieranie paczek, moi drodzy. Kto to był tam? Kto to był?
Ma Metzelder. No szkoda, bo... O, napastnik dośrodkowy napastnik. To sobie zachowamy absolutnie. Estadium Mestella, tak średnio podstawowy, tego też nie będę jakoś specjalnie się... Ale mamy tempo 43, to na pewno nie jest... O, jeszcze tutaj mamy prawego pomocnika. Słabiutko, słabiutko. Słabiutko, idziemy dalej. Idziemy dalej. Monety, uwaga, uwaga, uwaga. Mikel. Obi Mikel? Czyżby to ten Mikel? No, całkiem nieźle. Chociaż pomocnik defensywny. Dobra, wyślemy go na razie do klubu. O, wyślemy go do klubu. Tutaj Plasil oraz Conti jakoś niespecjalnie dobrzy zawodnicy. O, 4-2-2-2, to jest, to by można wystawić. Albo zachowam sobie na razie. O, strój Chelsea, to może ktoś się skusi. Proszę. No ale nic poza tym. O, wylosowaliśmy bale i to jest na tyle. Na tyle dzisiaj naszych paczek. Fritz. Kto to jest Fritz? A, nikogo nie ma. Felipe, Pado, nie. Nie. A Fritz, kto to? Słabiutko, słabiutko. O, cały zespół to możemy sobie zabrać. Kontuzję leczenia raczej nikt nie bierze. Bo miałem leczenie kontuzji, miałem chyba, nie wiem, 4 karty albo coś takiego. I no nie, nic nie wylosowałem. Co? No, proszę, Montolivo. Środkowy pomocnik. A damy sobie do klubu go, jak najbardziej. AZ Maher, 3 gwiazdki, 3 gwiazdki, jedna gwiazdka, czyli wątpię, żeby cokolwiek wskórali. Tutaj o Herb Juve to możemy dać na szybką aukcję, może ktoś się skusi. Okej, no i to tyle, bo w sumie więcej tutaj nic nie ma. No jedziemy dalej, jedziemy dalej. Cóż nam dzisiaj dadzą na tym świątecznym otwieraniu? Kto, co, jak. Zauważycie, że jeszcze ani razu nie trafiłem... O, Webster. Ani razu nie trafiłem... A dwa kontrakty, proszę. Ani razu nie trafiłem żadnego Team of the Week. A szkoda. Ref? Co to jest? Referee, czyli będzie plus 15 do sędziowania dla nas. 3, 5, 2, 1, nie wiem po ile to chodzi, ale możemy sobie dać na aukcję, żeby ktoś sprawdził. Kondycja do nas idzie, bo to jest dla mnie ważne. Sprzedajemy resztę, bo tu raczej nic nie było ciekawego. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Edu, bardzo, ktoś tam?
Słabiutko, słabiutko na razie, moi drodzy. O, czterogwiazdkowy środkowy pomocnik. No to może też pójdzie. Za więcej niż 350. Oj, tu mam jakiegoś szybkiego kita, nie. Okej, bierzemy tą kartę. O, proszę, proszę. Nie pogardzę, nie pogardzę. Szybka aukcja, proszę, pyk. A resztę sprzedajemy. A nie, jeszcze jest tutaj kondycja jedna. Kondycja jest bardzo ważnym elementem u każdego gracza Ultimate Team. Uwaga, Messi. Czuję, że to będzie dobra paczka. Uwaga. Tak. Castro, jak Fidel Castro, jak Kobrobo, nie wiem, kojarzycie. <laughs> Dobra, Alexis, no dobra, podarujemy sobie te. Ponownie te mamy. Nie, mam wrażenie, że... No ale w sumie... O, kondycha. Raz, dwa i trzy. Tego nigdy, nie, tego nigdy za wiele. No i Messi nam nic nie dało, ja się oczywiście myliłem. Oho, no proszę, pięknie. Super. Super! Kto to w ogóle jest? Kto to w ogóle jest? Kondycyjny, modyfikacja jakaś tam widzę. A, menadżera. Menadżer też nie za wiele chodzi. Idź tam. A, nie wiem, po co to wysłałem. Dobra, trudno. Trudno, ajajaj. No to spróbujemy teraz może tak dla odmiany zwykłą dwunastkę, może coś ciekawego się trafi. Milner, duplikat oczywiście i nic nam z tego nie wynikło. Duplikat i nic nam z tego nie wynikło. No ale możemy go sprzedać, jakiś, nie wiem, ktoś, kto potrzebuje. Polecam Milnera, mi się nim osobiście dobrze gra, więc niektórzy na niego narzekają, ale ja tam nie widzę nic specjalnego. Dobra, to jeszcze raz to, a potem wracamy do tych okazyjnych złotych niby. Chociaż tylko Bale mi się trafił w pierwszej paczce i to tyle. Jak na razie... O, coś czuję, że on może być dobry. 74! Czyli wystarczyło jedna umiejętność, już by był w tym. Go sobie zostawimy na... Albo nie, damy go do aktywnego składu, bo ja o nim zapomnę, dlatego idzie tutaj, bo coś mi się wydaje, że on może być dobry i drogi. O, mamy jeszcze tysiaczka tam, całkiem nieźle. Rodriguez oraz Paulo Victor, coś tam, coś tam. Modyf 4, 3, 2, 1. Ach, prawie byśmy mieli naszą formację. No to daję szybka aukcja, sprzedamy sobie, może ktoś kupi. Monety używamy karty monet i sprzedajemy.
No, coś to dzisiaj nam nie funguje, coś nam nie funguje, choć tak chyba jest lepiej niż było kiedyś. Bo jednak Bale jest całkiem niezłym zawodnikiem. I czuję, że on będzie nam dobrze <laughs> Ha! No nie wierzę, 3 kontrakty. No tutaj nie wiem, czy Andrea raczej nie ma się kogo doszukiwać. Pilar, no. No ale 3 złote kontrakty, no niby dobrze, ale zawsze może być lepiej, prawda? Jak za paczkę za 7,5 tysiąca to jest cieniutko, cieniutko. Bardzo. O, Błaszczykowski, to jest Polak. On nam da kogoś. Al-Habsi. Arabia. To to. <laughs> Taki typowy, to jest takiej. <laughs> Nie, dobra, nie śmiej się. Mamy kontrakt, kondychę jedną i modyfikator, to sobie też zostawimy. Liverpool. Ciekawe, czy ktoś ich jeszcze kupuje. Etihad. No proszę. No, ale nie wiem, jakoś nie jest ani świecąca, ani nic, więc pozostawimy to dla siebie. No, come on, nie wiem, kim jesteś, pierwszy raz cię widzę w życiu, ale daj nam kogoś dobrego. Defoe. O, Defoe, w sumie to tam by spasił Defoe. Całkiem, całkiem by nam spasił, prawda? 4-3. A, szkoda, że nie ta nasza formacja było blisko. Do aktywnego go damy. Proszę, idziesz tutaj. Zobaczymy, co z ciebie potem wyrośnie. Fernando Novaro. Tutaj niestety jeszcze tylko kondychę sobie zabierzemy. No, Roda. I to by było na tyle. Jesteśmy już jesteśmy w połowie, a nie widać nic dobrego przed nami. Stankowicz. Kto to jest Stankowicz? No, super. To idź sobie na szybką aukcję. Na tak 450. De Jong. De Jong, De Jong, De Jong. De Jong, De Jong, De Jong. Wow, wait a minute, wait a minute. Całkiem niezły jest. Damy go na aukcję. Znaczy, pewnie zastanawiacie się, czemu daję za tyle, bo nie do końca wiem, jaka jest ich cena rynkowa, a jeżeli po prostu jest wart powiedzmy 1000, to sprzeda się za 900, czyli whatever. I tak cena jego podskoczy, więc wydaje mi się, że jest to dość rozsądne. Nie, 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 nie. Rozdziel ręcznie jeszcze. Dobra. Jedziemy dalej. Teraz może za 5, dwie za 5 tysiaków. A co? Bary. Bary. Mam duże bary. Czyli znowu mamy Manchester City. Szkoda, że nie na przykład Kun Aguero, Teveza albo kogoś takiego. Nie? No oczywiście. Mamo, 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 mamo. Come on. Irini. Kto to jest Irini? Ale tu mamy jakąś kartę napastnika. Musiałbym go sprawdzić. Musiałbym go sprawdzić, damy go do klubu. No, czyli jak znaczy już skończyły miejsca, nie będziemy mieli więcej. Aktywny skład pełny. Oj, Santos jeszcze. No nie wiem, za ile Santos chodzi. A, to strój jest, nie herb, no to srać. Idziemy dalej. Wracamy do tego. Tu się nam Bale trafił, więc to jest ten Spachicz. Kurcz, jak ja tego nienawidzę, nie? I jej dostaje tyle pieniędzy od nas. A, bo to bramkarz. Nie. A nie są w stanie nam dać chociaż jednego naprawdę dobrego zawodnika. Jednego. 4-3. O! Moja formacja do klubu. Inter, no nie wiem, ile może iść do klubu, może kiedyś się wykorzystam. I Dziuba. Ale Dziuba nam chyba niewiele da. No jakby był 74, to by był pewnie więcej warty. Tak to niestety. Nie widzę sensu nawet go. 3, 4, 1, 2, nie 4, 3, 1, 2. No i patrzcie, mamy Santiago Bernabeu. Nie, może użyjemy go, ja mam, a nie mam Old Trafford, no to nie. No to szybka aukcja, może ktoś się skusi. Co? Możecie teraz lecieć na aukcję i kupować, tylko nie wiem, chyba na godzinę to wstawiłem, więc whatever i tak. Zaraz kończymy otwieranie paczek, a my nic nie trafiliśmy. Fazio. Znaczy już Gareta, no ale Gareth nie jest warty 200 tysięcy, no bez przesady. Ciekawe w ogóle tak ile jest Gareth warty. Tutaj nic, nic, chociaż jeden czterogwiazdko, o! Ale z Hiszpanii, więc whatever, mnie to nie obchodzi. Wszystkie cechy plus 6, proszę. O, Atletico. 4-3, znowu ta... Nic, zdenerwowałem się, sprzedaję wszystko. Dopóki nie będzie kogoś dobrego, sprzedaję wszystko. Okej, zobaczmy. Iraola, mamo, miałem go kiedyś, ale to nie jest wcale dobry zawodnik. O, Tysiak się tam trafił. 4, 2, 3, 1. A jeżeli się świeci, to wystawię na aukcję. Nie jestem też może jakimś mistrzem w Ultimate, jeżeli chodzi o ceny, bo nie znam wszystkich naprawdę, ile co jest warte.
No ale cóż. O, jednorazowy fajnie, nam 5 zostało, no ale też już powoli kasa się nam kończy, więc zobaczymy. O, Bent, super. Super ekstra, bomba szał. Aha, bo Bent nam tutaj wylądował, no tak. No to aukcja, może ktoś go chce za 400. Tutaj nic, kontrakt wysyłamy do siebie. No. Nie. Absolutnie nie. Nie chcę mi się bawić w aukcję, jeżeli jest ktoś taki. Dobra, dwóch tych. A to tych w sumie można, nie? Bo a co? Nie wiem, czemu wcześniej tak nie zrobiłem. Tife, kto to kurna jest? Nikt. Miranda. Nikt. O, kondycja. Kasiorka. Nie, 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 nie. A właśnie, może jak ktoś mnie jeszcze tutaj słucha i ogląda to może zrobię konkurs. Jak kiedyś osiągnę te 2000 widzów, to zrobię konkurs, więc możecie reklamować, żeby... Konkurs to fajny konkurs, wydaje mi się. Dlatego możecie reklamować, że no. Fajnie, jednorazowe mam już pełne. Przydałby się przejść do... To poczekajcie, zobaczymy sobie, co mam w jednorazowych. Tak szybko tylko, szybko, szybko. No chyba nie. Aha, muszę do klubu wejść. Klub. No, szukaj w klubie. Stadionów. Aha, bo to musimy tak. A to dupa, to nie chce mi się. Wracamy do sklepu w takim razie. Wracamy do sklepu. Złota. Premium, jedziemy. Dokończymy to już tym. Tak nie liczę, że ktokolwiek jeszcze dobry się nam trafi. Gilet jakiś. Zaczęliśmy z grubej rury, teraz skończyliśmy jak zawsze. A, fajnie. Nic, to wyślemy sobie wszystko do klubu, te, które chcemy. Aha, nie mogę. Co ja zrobiłem? Aha, o, jednorazowe mamy. No i o to chodziło. Dobra, co my tu mamy? Miliard kontraktów takich samych. No, na kimkolwiek użyjemy Czech, proszę, pyk. Czy to jest bez sensu robienie czegoś takiego, ale nie widzę innej opcji. To też nie wiem, ani razu tego nie użyłem, więc szybka aukcja, może ktoś będzie chciał.
To też możemy szybko aukcję w sumie. Dobra, mamy już trochę wolnego. Nowe karty. W sumie tylko o to mi chodziło. Kontrakty sobie już podarujemy. A, pewnie sprzedałem kogoś, kto jest dużo warty, no ale tak zawsze się dzieje, jak jest się zdenerwowanym. Danilo, super. Super! Pięknie. O nikim innym nie marzyłem bardziej niż o nim. Morale znowu, trening, wszystkie cechy zawodnika plus 10, Santiago, Stadio Olimpico. Kto chce wszystkie cechy plus 10, no to idzie na aukcję. Jestem zawiedziony. Ani razu w życiu, nawet jak sam otwierałem paczki, nie trafiłem Team of the Week na przykład. Nikogo. Nikogo. I nie wiem, kiedy mam go trafić, jak nie teraz, prawda? Antonini, no, Insua, super. No, to może dużo pójść. Cześć, znając moje szczęście, to nie. Super. Okej, idziemy dalej. A, jak ja tego nie cierpię, moi drodzy, jak ja tego nie cierpię. Williams. Kto to jest Williams? O, Varane nawet jest środkowy obrońca, ten młody. O, niewiele nam to da. O, zespół plus 30 kondycji. No i takie karty czekam, proszę. Pięknie. Jeszcze jest jedno dla jednej, jeszcze miejsce jest dla jednej jednorazowej karty. Także na coś dobrego liczę. O, Saha, Luis, super. On nawet nie jest złoty chyba. No właśnie. A nie, czy Saha... A ja już mam Saha, no. Mamo, ratujcie mnie, ludzie. Ratujcie mnie. De Jong, po raz kolejny mamy De Jonga. Co? Co? Tak! Woo! Jest! Po raz pierwszy w moim życiu znalazłem Team of the Week, ale jestem szczęśliwy. Dobra, co prawda najgorszego chyba zawodnika tam, ale jest dobrze, jest dobrze. Wyślę go do aktywnego składu. Za... Kto wyleci? Kelly, wylatujesz. A ty... A, idź mi stąd. No proszę. Jak pięknie. Szczęsny. I Szczęsnego mamy jeszcze. Co prawda nie wiem, po co mi on, ale... Ale mamy Szczęsnego, proszę. Sprzedajemy. No i to ta karta mi się podobała. Proszę, znaczy ta paczka. Team of the Week, nareszcie. Zaraz sobie zobaczymy, po ile on chodzi. A tu się okazuje 3000. Dobra, no to teraz już ostatnia paczka, Costil.
No i nie za bardzo. Okej, powróciłem. O, patrzcie, mamy z dwóch z tych samych <laughs> klubów ludzi. Tak samo wyglądających prawie, no ale to też mnie nie interesuje. Lille, okej. No to co, ostatnia paczka. Ostatnia paczka, moi drodzy. I oby, proszę. Wielkie EA, spraw, żeby to był Messi, albo Cristiano Ronaldo, albo Taarabt w Team of the Week. Proszę, proszę, proszę. Walcott! Ty! Prawie całkiem nieźle w sumie. Do aktywnego składu sobie go damy. Za Benayuna. W sumie nie wiem, ile ten Walcott stoi. No to co? Skończyliśmy otwierać paczki. Co prawda, no, nie czarujmy się. Było fajnie, ale zawsze może być lepiej. <laughs> Akurat w tych paczkach zawsze może być lepiej. Jeszcze jeżeli chcecie zobaczyć, kurde, ręcznie, nie, tak, dobra, sprzedajmy. Już raczej nam nie starczy na żadną. A nie, na 5 tysiaka jeszcze starczy. No to 5 tysiaka, jedziemy jeszcze jednego. De Jong po raz enty. Czyli nic nie znaleźliśmy jednak. No to bierzemy jedną kondychę, żeby tak wykorzystać na fulla. Dobra, tyle mamy z kart. Mam nadzieję, że chociaż trochę się podobało. Team of the Week znaleźliśmy jednego. Całkiem nieźle. Zobaczmy, gdzie on w ogóle tutaj jest w składach. Tu. Czy jest chociażby w składzie ten, którego znaleźliśmy? Jest tutaj De Jong, proszę bardzo. Dobra, De Jong, Ajax Amsterdam, Holandia. Zobaczmy, po ile chodzi w sklepie. Nie w sklepie tutaj. O. Szukaj aukcji, zawodnika, pozycja to mnie nie tam. On jest pomocnikiem. Narodowość Holandia. Holandia, pyk, liga holenderska. Eredivisie to jest bodajże, prawda? Ajax. Ajax, zgadza się. Szukaj. O. No, 12, 15, 10. No to przynajmniej nam się zwróciła <laughs> jedna paczka. Okej, no to warto wiedzieć. Teraz tak, Walcott, narodowość England. England, gdzie mamy, bo nie wiem, ile Walcott chodzi, naprawdę, Barclays, Arsenal, szukaj. A ja pomocnika tam dałem, prawda? No. Pewnie będzie Podolskiego masa. I Oxen Walcott, 5000 na to, kurde, tak średniawka. I kogo? Bale, o nie, tutaj dowolnego damy. Bale, on jest, skąd on był? Z...
Nie jest Fulham. No gdzie jest ten? Gdzie jest Spursi? O, jest. Ale <laughs> Defoe, czemu nie trafiliśmy na niego na przykład? On nie wiem, kim on jest. On jest... Nie pamiętam. Znaczy ja myślałem, że on jest zawsze z napastnikiem, no ale... Jeszcze kraj, z jakiego on jest kraju? On nie jest... Albo on jest z Anglii? Szybko, Kuba, przemyśl to. A, zaraz tu wrócimy, sekunda. Gareth, skąd ty jesteś? Z Walii, no teraz pamiętam, dobra. Dobra. A to... Zanim dojdziemy do Walii, to no. W, R. Poczekajcie. P, R, S, T, U, W, Z. Tutaj. No kurde, tu. Walia, o. Wow! Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. No i pięknie. Tyle pieniążków za niego. Z przyjemnością je przyjmę. Dobra, tak czy jak dziękuję wam bardzo. Jeżeli spodobało wam się otwieranie paczek i chcecie go więcej, to tylko piszcie w komentarzach. Dobrze oceniajcie filmik, a na pewno to powtórzymy. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnym razem. I wesołych świąt, tak by the way, jeszcze raz.